You call me a saint, but you know I'm a stranger, all willing and able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer, all busy and pretty, just making believe. Boy, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down to obscurity. Don't let me ever be this alone.
Dzień dobry kochani! Dzisiaj temat wcale nie beauty. W ogóle. Ani ja beauty, ani temat, ani to, co będę prezentować. Ale wiecie o tym dobrze, że uwielbiam DIY, uwielbiam takie projekty, kiedy mogę coś stworzyć od podstaw lub przerobić coś starego. Dzisiaj robię drapak, bo ogólnie robię mały remont w mieszkaniu. Stefania, czyli mój kot, który pewnie tutaj zaraz się pojawi gdzieś przed kamerą, nie lubi takich typowych drapaków, ona z tego nie korzysta. Im więcej jest bajerów, tym gorzej dla niej. Ona wcale nie wskakuje gdzieś wysoko, nie wchodzi w żadne domki, więc kompletnie nie jest nam to potrzebne. A te wszystkie drapaki zajmują mnóstwo miejsca, więc stwierdziłam, że zrobię dla siebie taką szafkę, szufladnik, w którym pomieszczę przy okazji wszystkie zabawki od kota, jakieś takie, wiecie, rzeczy, które mi się wszędzie po całym mieszkaniu walają, więc tam będą posegregowane i wykorzystuję to, co już mam i kupiłam kilka nowych rzeczy, na przykład szufladniki z Ikei, już u mnie widzieliście patenty właśnie na nie wiele razy, to jest świetna sprawa, one zajmują niewiele miejsca, łatwo je... O właśnie, jest kot. Tak dla Ciebie to jest. Nie, nie wiem, zobaczymy, czy jej się spodoba. Ale te szufladniki są super, bo są tanie i można je w fajny sposób przerobić, przemalować na własny sposób. Szybko też można tak jakby je dodać do pozostałych elementów, czyli takich desek. Można to szybko przymocować, naprawdę to jest świetne rozwiązanie. Mam taką tubę, którą kiedyś dostałam jakiś plakat czy coś takiego zamawiałam. Takie tuby też często w sklepach plastycznych można dostać, kiedy kupuje się jakieś płótna, coś w tym stylu. I to mi tak leżało, stwierdziłam, a co tam, wykorzystam to pewnie na coś, no i właśnie teraz nadszedł ten moment. Ona jest otwierana, jest naprawdę gruba, solidna, więc jakoś postaram się ją tutaj okryć sznurem, żeby Stefania miała swój drapak i dopasować go do reszty. Mam kilka desek, takie dwie nowe, sosnowe, nie, świerkowe, świerkowe, świerkowe. I taką jedną bardzo starą deskę. Ta deska już naprawdę ma swoje lata, za co ją uwielbiam, bo ma piękny kolor. Mam taki sam mebelek, pamiętacie, DIY, taki szufladnik do przedpokoju. No właśnie, no i ten drapak będzie niedaleko, więc stwierdziłam, że kolorystycznie, żeby do siebie pasowały. No i te deski też są takie same, które będą tworzyć blat. I co jeszcze dokupiłam? Dokupiłam Taką oto deskę w Action. Kojarzycie ten sklep? To jest taki tani sklep z różnymi pierdołami. Naprawdę można tam kupić chyba wszystko. I nie wiem, ile dałam, paręnaście do 20 zł za taką piękną też deskę. To będzie podstawa, do której zamocuję tubę, więc myślę, że będzie naprawdę designersko fajnie. <laughs> Mam nadzieję, że to tak wyjdzie. I mnóstwo oczywiście jakichś elementów typu kleje, uchwyty. O, uchwyty bardzo fajne z AliExpress. Polecałam Wam w ostatnim filmie właśnie z AliExpress takie uchwyty za 6 sztuk 9 zł, 9 czymś, więc akurat zamówiłam dwa takie opakowania, bo wykorzystam pewnie jeszcze do jednego projektu. Takie uchwyty i dzisiaj też powinny mi wystarczyć. Więc biorę się do pracy. Światło tutaj jest kiepskie, jest wieczór, jest godzina 20:48, sąsiedzi będą zachwyceni, że będę tutaj wiercić, ale wiercenia będzie niewiele. Mam nadzieję, że uda mi się większość elementów przykleić na klej i praca pójdzie szybko. Takie tam wieczorne zajęcia sobotnie. Także lecimy z tematem. Nie będziecie mnie za bardzo widzieć, ale widzicie to, co robię, a to jest najważniejsze. Powyciągałam sobie szufladki z tego szufladnika. Zaznaczyłam sobie od góry na deskach 16 cm mniej więcej, bo chcę, aby była na początku taka po prostu półeczka, a później szufladniki. Nie chciałam robić do samego dołu szufladniki, więc stwierdziłam, że jeżeli tutaj na dole będzie taka przerwa i u góry, to będzie to całkiem spoko wyglądało, mniejszy koszt też tego będzie. Więc najpierw te szufladniki chcę przykleić do siebie, a później równo do tej linii, do półki. Na jaki klej? Klej do drewna. Kupicie je naprawdę wszędzie, w każdym sklepie typu Leroy Merlin, Obi i tak dalej. Te kleje nie są drogie, są bardzo mocne, tylko musicie przeczytać, ponieważ niektóre pęcznieją, na przykład ten, a są takie, które wcale nie pęcznieją, a są bardzo mocne, więc warto przeczytać, jaki klej macie. I mam jeszcze ze sobą takie oto klamry. Ja je mam do tak jakby tła, żeby je sobie podpiąć. Natomiast świetnie też służą do tego, żeby wszystko ze sobą scalić, przytrzymać, żeby się ładnie przykleiło. To nie jest duży koszt, słuchajcie, w Biedronce, w Lidlu często kilka sztuk jest za 10 zł, 15, naprawdę nie jest to dużo. W Biedronce widziałam kiedyś, nawet kupiłam chyba oto takie dwie sztuki za 4 zł, więc nie są to duże koszta, warto takie coś mieć, to naprawdę się przydaje, jeżeli lubicie tego typu rzeczy. No to dobrze, kleję najpierw te dwie półeczki ze sobą.
Nie przy samych granicach, pamiętajcie o tym, żeby nakładać klej tak, że jeżeli pęcznieje, to nie zacznie nam wypływać, bo później trzeba go zeszlifować i to jest już większy problem. Więc nakładam klej i przyklejam do siebie półeczki. One będą chciały pracować, jeździć sobie na wszystkie strony. Możemy trochę nią popracować na początku, a później pięknie je ze sobą połączyć klamrami. Tutaj musimy mieć równo, bo będziemy je kleić do półeczek, więc ciach i ciach. Sprawdzamy, czy jest ok. No i dobrze. Ja od razu będę działać z tym, żeby przykleić szuflady do półki, jednej, drugiej. I na ten czas, kiedy będę zajmować się innymi elementami, to już powinno się ładnie łapać w tym czasie. I dokładnie do tej wyznaczonej wcześniej linii przykładamy. Czekamy chwilę, niech on się zacznie łączyć. Pilnujemy tutaj, żeby wszystko było ok. A później łapiemy klamrami. Elementy te powinny się czymś obciążyć i poczekać. Ten klej tak do całkowitego wyschnięcia potrzebuje 24 godzin. Ja tyle czasu nie mam, bo inaczej kręciłabym do samego rana ten film. Dlatego już tutaj nakładam klej, nałożę na to deskę, również do tej wyznaczonej linii i wszystko złapię właśnie tymi klamrami. Teraz trochę trudniejsza część, bo to się tutaj fajnie skleja, tym się póki co nie mam co przejmować, widzę, że nic się nie rozjeżdża, ale będę co jakiś czas to kontrolować. Natomiast teraz trzeba zamocować taką tubę, która jest kartonowa, do drewnianych elementów. Przygotowałam sobie takie oto beleczki. To gdzieś tam miałam jakąś ozdobę, która już mi zalegała w domu, nawet często o nią pytaliście. Ja ją zakupiłam w Nanu Nana, dawno temu. Natomiast spokojnie możecie po prostu pojechać do tartaku, <laughs> żeby wam taką ucięli i to jest o wiele, wiele tańsze. Tak samo takie kołki. To zakupiłam chyba za 4 zł w Leroy Merlin. Takie kołeczki są od 2 do 5 zł, ale tak jak mówię, tartak. Ja tutaj w Warszawie, wiecie, gdzieś tam nie miałam blisko, więc wybrałam się do Leroy Merlin. Tylko mam mały kłopot i jak widzicie, to jest takie <laughs> zeszlifowane, to jest moja robota, bo kupowałam to gdzieś tam na oko i wydawało mi się, że jest ok, ale była minimalnie za duża i dalej jest za duża. Ja będę próbowała się wcisnąć za duży ten kołek tutaj, dosłownie go wbić, żeby spadł na sam dół i stworzył mi tutaj zabezpieczenie, do którego ja mogę wiercić i mocować śruby. Nie wiem, czy mi się to uda naprawdę. Łatwiej będzie z górą, ponieważ jest ona krótsza i mogę tutaj włożyć sobie jeden kołek, najlepiej też na klej, po prostu włożyć go tutaj. Od dołu drugi, przy okazji to będzie naprawdę ładnie wyglądać, bo to będzie przymocowane do blatu i po prostu wszystko przewiercić śrubą długą. Sprawdzacie sobie wszystkie te szerokości, plus jeszcze blat i oglądacie, jak długa powinna być śruba, aby nie przeszła na wylot, ale żeby wszystkie te trzy warstwy złapała. Więc okej, to nie będzie łatwe wyzwanie. Dobra, kochani, powiem tak, zrobiłam małą głupotkę, bo <laughs> no, nie chciało mi się po prostu jeszcze bardziej tego szlifować. Zamiast sobie wymierzyć, wsadziłam to tak mocno, że już tego nie jestem w stanie wyciągnąć, bo ręcznie docinałam drewno i moja ręka już jest ledwo żywa. Więc nie róbcie tego błędu co ja, po prostu kupcie coś na wymiar, coś mniejszego ewentualnie, ale wykombinowałam, jak z tego wyjść. To siedzi tak mocno, że to będzie moim dołem. No i teraz się zastanawiacie, no okej, ale to jest krótsze i o co teraz chodzi? Tak, więc tutaj plan będzie taki sam, jak chciałam na samym początku. Będzie to mocowane do góry, natomiast tutaj wsadzę sobie rolkę takiego, wiecie, zwykła folia taka papierowa, taśma papierowa, folia papierowa, taśma papierowa. Wsadzę to tutaj maksymalnie, bo to potrafię, jak widać. Zakleję i przykleję to do tego, zamocuję to wszystko razem, więc wysokość będzie ta sama. Mam nadzieję, że wszystko super się będzie trzymać. Do tego też mogę coś tu nawet przymocować. No zobaczymy. Sama sobie <laughs> jestem winna, ale mam nadzieję, że wszystko ostatecznie wyjdzie super i będzie to na tyle solidne, że Stefan może drapać, chociaż ona będzie drapać tutaj, znam ją. Ona nie będzie już tutaj wysoko wchodzić i się wyciągać, żeby drapać, więc ta część będzie dla niej najważniejsza, więc zrobię to tak, żeby było po prostu ok. Więc tutaj już mam kołek, jest to solidne, mocne. Dobrze, że Ci zostawiłam to jedzonko tam, nie? I to będę mocować za pomocą takich oto metalowych, to się fachowo nazywa kątownik. <laughs> Kątowników małych, stalowych. Złotych stwierdziłam, że będzie kolor pasować, natomiast sam dół będzie oczywiście tutaj zakryty tą sznurem. <laughs> Sznurem będzie zakryte, więc to będzie wszystko do siebie idealnie tutaj grać. Myślę, że najpierw zajmę się tą częścią, potem zamocuję tutaj od góry do tych elementów, a potem dopiero wszystko tutaj ze sobą. Dobra, no to działamy. Nawet zauważyłam, że mam mniejsze i te mniejsze zdecydowanie lepiej pasują. Dobra, słuchajcie, kupicie też wszędzie. Koszt jest naprawdę niewielki. Zazwyczaj jest to złotówka, maksymalnie 2. Przymocuję sobie to na 4. Chociaż nie, wiecie co, spróbuję na 3. Jak będzie mocno trzymać, to tak zostawię. Ok, no i jedynie co musimy zrobić, to dopasować sobie odpowiednie wiertło do drewna, czyli takie z ostrą tutaj końcówką, żeby drewno się nie rozeszło, nie popękało. Dobra, już poznałam drewno. Przymocowałam sobie tylko do tej deski jedną śrubkę, także tu jest jeszcze luz, bo z drugiej strony muszę zablokować, żeby móc wiercić w tym. Natomiast pamiętajcie o tym, żeby jeszcze podłożyć jakąś deskę pod spód, tym bardziej kiedy pracujecie na ziemi i macie jakieś panele i tak dalej, więc zabezpieczcie wszystko. Ja używam nieco większego wiertła, delikatnie robiąc dziurkę, nie do samego końca i dopiero później wkręcam śruby, ponieważ jest to dosyć mocne drewno i mniejsze wiertło nie dałoby tutaj rady. Więc tak to u mnie wygląda, sobie właśnie mniejsze. Nawiercę tylko delikatnie. Jedną i drugą. Ok. No i zmieniam teraz szybko na wkrętarkę.
Wlazło! Tak trzeba sobie pomóc jakoś przytrzymać samej. Siedzi i mam nadzieję, że się teraz uda kręcić śrubę. Tak się śpieszę, naprawdę. Najpierw trochę kręcę śrubę, żeby się trzymała. Weszło! I nie przeszło. Jak dobrze. I już mocno siedzi. Uff, dobra, szybko jeszcze wiercę może jedną taką dużą. I mamy to. Wiecie co, zrobiło się naprawdę późno. Jest 9:30, nie chcę już hałasować, bo i tak już trochę przesadziłam. A tutaj faktycznie klej jeszcze schnie, nawet w niektórych momentach wypłynął, więc wolę poczekać, co się będzie z nim działo i dać faktycznie mu chociaż te paręnaście godzin na to, żeby wszystko się mocno połączyło i gdzieniegdzie, żeby wypłynął tam, gdzie potrzebuję, więc wszystko tak zostawiam. Tutaj sobie dopchałam taśmą, tak jak Wam mówiłam, żeby wszystko jutro fajnie połączyć. Już mam wszystko przygotowane, więc wrócimy do tematu jutro. No i mamy już kolejny dzień, jest wcześnie rano i jak widzicie, ja już trochę tutaj zdziałałam tak poza kamerą, a mianowicie połączyłam te dwa elementy ze sobą takim metalowym czymś i po prostu to owinęłam, dlatego że klej, który tutaj też dałam, on pęcznieje, tutaj mi wypłynął w sporych ilościach, będę to zaraz szlifować. On jest dzisiaj super, super twardy, więc dzięki temu też zostało to zabezpieczone, żeby tutaj nic nie wyciekło, więc jest bezpiecznie dla Stefy. Jest to super teraz trwałe, mocne. Naprawdę wiem, że tutaj się nic nie stanie z tym. I dałam również nóżki, bo tak sobie wszystko teraz obliczyłam i coś tutaj mi jeszcze brakowało, więc dałam nóżki, które są po prostu starymi uchwytami z szafek z Ikei. Takie, wiecie, klasyczne, drewniane, więc przykleiłam je na ten sam klej, wszystko obciążyłam, więc teraz to zdejmuję, szlifuję ten klej. Możecie to zrobić papierem ściernym, ja mam sprzęt, więc szybciutko mi pójdzie. Ściągam te wszystkie tutaj elementy. No i jak to wszystko wyszlifuję, pozbędę się jakichś, wiecie, takich drobinek kurzu, wszystko wyczyszczę i zacznę malować, bo w momencie, kiedy wszystko będzie schnąć, to ja będę mogła przejść tutaj do owijania sznurem tej tuby i do lakierowania pozostałych elementów, więc zaczynamy.
No dobrze, to zabieram się za malowanie. Przygotowałam sobie wszystko, wyczyściłam podłogę z wszystkich pyłków, żeby nic tutaj się nie znalazło na farbie. A moja farba to jest mieszanka, słuchajcie, więc nie pomogę za bardzo w doborze tego koloru. Tej samej mieszanki używałam do szafki, do tego szufladnika, który mam również w przedpokoju, który już znacie. Jeżeli nie, to tutaj Wam dam jeszcze odnośnik, możecie zobaczyć film. Jest to matowa farba kredowa do mebli, w zupełnie innym kolorze ona była, a wymieszałam ją z tymi pigmentami, aby była taka granatowa. Tak, Stefcia, malujemy, ale to Ty mi nie pomożesz w tym, wiesz? Ty mi możesz jedynie sierść zostawić na tej farbie. Dziękuję Pani. Pani już tutaj wystąpiła. Okej. Będę malować wałeczkiem, mam już wszystko przygotowane. To zabieram się do pracy.
You call me a saint, but you know I'm a stranger, all willing and able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer, all busy and pretty, just making believe. Boy, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down to obscurity, don't let me ever be this alone. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling.
Muszę się tak schylać, żeby się zmieścić w kadrze pomiędzy tymi wszystkimi tutaj rzeczami. Słuchajcie, wszystko jest już pomalowane, to już jest prawie suche, bo ta farba kredowa, ona bardzo szybko schnie, więc zabieram się za mocowanie liny. I słuchajcie, będą pytania, ja kupiłam taką grubszą, żeby ona wyglądała tak, wiecie, stylowo. Natomiast fajnie się to sprawdza. Nie podam Wam linku, ponieważ zazwyczaj mnóstwo tego jest po prostu na Allegro. Wystarczy wpisać sznur do drapaka, lina do drapaka, coś tam do drapaka, czy po prostu drapak i na pewno znajdziecie. Wybieracie sobie szerokość, jaką chcecie i kupujecie jej na metry. Nie wychodzi to dużo, ale pamiętajcie, że mimo tego, że wydaje Wam się, że macie bardzo malutki drapak, to liny potrzebujecie sporo. Nie jestem tutaj, wiecie, jakaś super dobra z matematyki. Ja zawsze zamawiam dużo więcej. Zacznę od dołu. Jeżeli mi trochę zabraknie, to wtedy dodam materiał. I tutaj, tak jak mówiłam, Stefa zazwyczaj gdzieś do tej wysokości korzysta z drapaka, więc jak coś, to dodam tutaj materiału, chociaż wydaje mi się, że powinno mi wystarczy tej liny. I co potrzebuję, żeby ją zamocować? Potrzebuję takera, czyli sprzętu do obijania mebli, mniej więcej. Ja już coś takiego mam, mam zszywki dosyć długie, więc powinno się tutaj wszystko fajnie trzymać. I klej wikolowy, tym razem do drewna, bo nie chcę, żeby coś tutaj pęczniało i przeszkadzało mi w montowaniu liny, albo żeby się coś przebiło spod tej liny w późniejszym etapie, więc najpierw pokryję sobie wszystko klejem, a później, tak wiecie, delikatnie w paseczkach, a później będę tutaj montować, przybijając takerem właśnie do dołu linę. I lecimy z tym koksem. Zaczynam od tyłu, żeby nie było widać tego łączenia. Robię sobie taką szczotę. I tak razy 100. Okręcamy. Łączymy wszystko ze sobą. Staramy się jak najmocniej wszystko zacisnąć.
Shouldn't be trusting me, I could be making it all up, you know. I control, you don't know me. I'm a danger to myself. I control, you don't know me. I am fear being unfelt.
Tak jak widzicie, przesunęłam sobie wszystko do góry. Mocowanie tutaj zostało, bo tak jakoś na oko już widziałam, że może mi troszeczkę zabraknąć. No i dobrze mi się wydawało, więc przesunęłam sobie wszystko do góry. Tutaj też zostało, no nie wiem, jeden paseczek, więc zastanawiam się, czy albo to zrobić materiałem, albo jeszcze kawałkiem takiej grubszej liny. Zaraz o tym pomyślę. Ale tutaj zakupiłam sobie taki fajny, jakby jutowy worek, coś takiego. Taka wstążka, więc tym sobie tutaj dół zabezpieczę. Myślę, że to naprawdę fajnie będzie wyglądać. Najpierw też wszystko przymocuję za pomocą takera i dam jeszcze trochę kleju. Wszystko to zakupiłam też na Allegro. Klej jest jednak najlepszy, naprawdę. Dobra. Mocowanko. I teraz taker. Już ukręcam. W sumie to jest dobry pomysł, bo tutaj zakryję sobie te mocowania metalowe. Owinę sobie to z 3 razy. Tylko jeszcze to trzeba przymocować.
Tak. Drapaczek zrobiony. U góry również zabezpieczyłam to materiałem, tak jak na dole. A teraz czas na półeczki. To już wszystko jest suche. Naprawdę ta farba bardzo, bardzo szybko schnie, sami możecie zobaczyć. A tutaj tyłów nie malowałam z racji tego, że one właśnie <laughs> będą z tyłu, więc chciałam to zrobić szybciutko. Mamy już wszystko suche i teraz będę mocować za pomocą wkrętarki takie oto fajne uchwyty, ale najpierw sobie wymierzę, gdzie one powinny być, tak żeby wszystkie były równe. Wiadomo.
Boy, you look worried, and maybe you should be, 'cause this is a warning that I'm throwing out, 'cause I'm the worst player.
Ależ się już zrobiło ciemno. Teraz Wam opowiem, jaki jest w sumie przedostatni krok w tym całym budowaniu tego drapaka. Otóż mam tutaj takie fajne kątowniki stalowe, te same, których używałam do mocowania. Ja ostatecznie ich nie użyłam, użyłam mniejszych, więc te są takie dosyć ładne. Przyłożyłam sobie do góry nogami moje półki do blatu i zaznaczę sobie ołówkiem miejsce, w którym będę wiercić. Później oczywiście wiercę dziury delikatnie i śruby. I to będzie moje całe mocowanie. Jeszcze postaram się nałożyć klej na półki, to jest z tej strony. Od dołu, żeby jeszcze to się przykleiło dodatkowo, pomimo tych śrub. Śruby oczywiście wybieram takie króciutkie, żeby nie przeszły na wylot. No a potem wystarczy tylko lakierowanie i mamy to. No i stoi, jest moja szafeczka z drapakiem. Teraz muszę tutaj powkładać moje szufladki. A tutaj szybciutko rachciach i zalakierować górę. No dobrze, teraz jeszcze wystarczy odpowiednie nazwy tutaj włożyć. Mamy zabawki, laserek, przysmaczki, narkotyki. Tak jest, moja Stefania jest narkomanką, koci miętka i te sprawy. Mamy również manicure, beauty and spa.
I dwie szufladki myślę, że zostawię sobie na jakieś śrubki i te sprawy. No i mamy to, stoi sobie drapak, zabiera o wiele mniej miejsca niż poprzedni, a jest na tyle duży, że Stefa na pewno będzie zadowolona. Mogę sobie tutaj swobodnie otwierać drzwi. Wcześniej te drzwi były gdzieś dotąd otwierane, więc był to większy problem. Teraz jedynie myślę o tym, że warto by było może ścianę jakoś przemalować, bo tutaj są też zabrudzenia od poprzedniego drapaka, on był o tyle wyższy i o tyle szerszy. Jakoś tutaj właśnie udekorować ścianę, coś tutaj zawiesić. No i taki fajny kącik, myślę, że to pasuje, bo zobaczcie, jak wygląda reszta. O, tutaj jest ta druga komódka, szufladnik, który sobie stoi. No więc wszystko do siebie ładnie pasuje w tych samych kolorach. Myślę, że teraz mój przedpokój, który jest cały biały, nabrał koloru, więc ja jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że Stefa, no, że ona przede wszystkim będzie zadowolona. A i mam nadzieję, że Wam się podobał ten film. Jest to takie DIY, jak można samemu zrobić drapak metodą prób i błędów. No cóż, jestem kobietą, radzę sobie z takimi rzeczami i chcę po prostu pokazać, że kobieta też sama da radę. Może się trochę namęczy, może musi dojść do tej dobrej drogi zrobienia czegoś metodą właśnie prób i błędów, ale ostatecznie wyszło, mam nadzieję, całkiem, całkiem fajnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego filmu. Pa, pa!